Hmm, jaka gruba książka. Co czytasz?
Historię nauki.
A co cię tak wzięło na zdobywanie wiedzy?
Lubię sytuacje, w których coś niemożliwego zaczyna być nagle w zasięgu ludzkich możliwości. Te historie pozwalają mi pamiętać, że w dziejach cywilizacji działo się tak praktycznie od zawsze.
A wiesz, o czym będzie nasz dzisiejszy program?
O nowotworach.
No właśnie. I mam nadzieję, że historia, którą zaczniemy opowiadać, podobnie jak w tej książce, będzie miała szczęśliwe zakończenie.
Nowotwory to bez wątpienia najbardziej złożone choroby znane ludzkości i jeden z najbardziej palących problemów zdrowotnych dwudziestego pierwszego wieku.
A statystyki są przerażające. Według danych Światowej Organizacji Zdrowia w dwa tysiące dwunastym roku nowe przypadki zachorowań na nowotwory zdiagnozowano u czternastu milionów pacjentów. Według przewidywań w ciągu dwudziestu lat zachorowalność wzrośnie do dwudziestu dwóch milionów. Wzrośnie także liczba przypadków śmiertelnych z ośmiu milionów dwustu tysięcy teraz do trzynastu milionów rocznie.
To co z tym możemy zrobić?
Mimo ogromnych starań, strategia leczenia nowotworów w ciągu trzydziestu lat niewiele się zmieniła. Chirurgiczne usunięcie guza, toksyczna chemioterapia i naświetlanie. W zakresie chemioterapii jest pewien postęp, ale cały czas bardzo trudno z lekarstwem dotrzeć bezpośrednio do miejsca zmienionego przez nowotwór. Nowotwory są także zbyt późno diagnozowane, przeważnie w momencie, kiedy są już przerzuty, a to zdecydowanie zmniejsza szanse pacjenta na wyleczenie.
Przestań już. Te informacje znamy i wcale nie jestem nimi podbudowany. Z drugiej strony uważam, że tylko naukowcy są w stanie znaleźć rozwiązania pozwalające na skuteczniejsze i mniej inwazyjne leczenie nowotworów. I na pewno nad czymś pracują, trzeba ich tylko znaleźć.
No właśnie, masz rację. Porzućmy te historyczne książki i chodźmy z ekspertem porozmawiać o przyszłości i o tym, co może nam ona przynieść.
Każdy organizm, także organizm człowieka, ma system odpornościowy, który powinien rozpoznać komórkę, która zachowuje się nieprawidłowo, ograniczyć jej wzrost. Ale nowotwory wytworzyły mechanizmy, złośliwe nowotwory, wytworzyły mechanizmy, które sprawiają, że układ obronny człowieka nie rozpoznaje ich w sposób prawidłowy, a jeśli nawet rozpoznaje, podlega wyłączeniu, zahamowaniu, także nie może zadziałać. I celem diagnostyki jest przede wszystkim wyłapanie błędów genetycznych, o których już wiemy, że mogą powodować zmiany, albo, co ostatnio wchodzi bardzo silnie do diagnostyki nowotworowej, pojawiła się możliwość sekwencjonowania, czyli poznania y, sekwencji D N A każdego człowieka.
Moja praca doktorska dotyczy procesów zachodzących w nowotworach. E, dokładnie rzecz biorąc, zajmuję się białkiem STAT trzy, określam jego funkcję w najzłośliwszych nowotworach skóry, czerniakach oraz w raku płuc.
Białka STAT trzy, którymi zajmujemy się, są to takie czynniki, które odczytują kod genetyczny. To znaczy, o ile informacja o naszym organizmie zapisana jest w sekwencji D N A, ona musi być odczytana. Każda komórka ma tą samą informację genetyczną, ale każda komórka zachowuje się i wygląda inaczej. Odpowiedzialne są za to właśnie czynniki, które przyłączają się w danym miejscu do, do D N A i odczytują. I dzięki temu my wiemy, że w komórce jednej ma powstać takie białko, w komórce y, mięśni mają powstawać białka, które potem odpowiedzialne są za kurczliwo-, za kurczliwość mięśni. I białka STAT są takimi uniwersalnymi czynnikami transkrypcyjnymi, które jednak są bardzo ważne w nowotworach, ponieważ z jakiegoś powodu jest ich tam za dużo. Normalnie takie czynniki pojawiają się wtedy, kiedy trzeba włączyć gen, kiedy ma się coś nowego pojawić. A w przypadku komórek nowotworowych czynniki STAT są bez przerwy i są bez przerwy aktywne.
Poprzez porównanie komórek wyjściowych nowotworów oraz komórek z zmienionym poziomem białka STAT trzy mogę zobaczyć różnicę i określić funkcję białka. Oczywiście w celu sprawdzenia rzeczywistych zmian funkcjonalnych wykorzystuję szereg różnych innych testów. Badam inwazyjność komórek, cytotoksyczność, czyli oddziaływania między komórkami nowotwory-, nowotworowymi a komórkami układu immunologicznego. Ja nie tworzę konkretnego narzędzia, ja bardziej badam procesy, które mogą stanowić podłoże później do wykorzystania tego właśnie w w klinice.
W tej chwili pojawiają się tak zwane terapie celowane. To znaczy, jeśli wiemy, że w przypadku danego nowotworu, w przypadku czerniaka jest to mutacja w genie R A F, kodującym takie białko, które powoduje namnażanie się komórek nowotworowych. Jeśli wiemy, że takie mutacje pojawiają się często w tym typie nowotworu, możemy zsekwencjonować tylko ten jeden gen, w związku z czym nawet jeżeli podamy lek do całego organizmu, na przykład poprzez krew czy w postaci połykanej tabletki, lek rozprzestrzenia się wszędzie, ale ponieważ tylko w komórce nowotworowej zaszła ta zmiana, tam znajduje się cel, w który lek uderza.
Innowacyjność moich badań polega na tym, że mimo że białko STAT trzy, tak jak wspomniałam, jest ważne w progresji nowotworu, współcześnie nie ma jeszcze na rynku żadnych leków opartych na wyciszaniu aktywności tego konkretnego białka.
Leki, które są opracowywane na jeden typ nowotworu, niekoniecznie muszą działać na inne typy nowotworu, ponieważ każdy nowotwór ma swoją specyfikę. Różnego typu dysfunkcje są odpowiedzialne za różne typy nowotworu. Praca, którą wykonała doktorantka, była o tyle ciekawa, że potwierdziła, że w tym, w ty, w tym rodzaju nowotworu rzeczywiście możemy użyć jako znacznik zaburzonego procesu wysoką aktywność czy obecność czynnika STAT.
Jako stypendystka programu właśnie stypendialnego tutaj na Mazowszu byłam w bazie dostępnej dla różnych firm farmaceutycznych. Tak więc sami przedsiębiorcy mieli możliwość gdzieś tam sprawdzenia mojego, moich badań i skorzystania, przedyskutowania pewnych rzeczy, jeżeli byłoby to dla nich interesujące.
Według danych Krajowego Rejestru Nowotworów liczba zachorowań na nowotwory złośliwe w Polsce w ciągu ostatnich trzech dekad wzrosła ponad dwukrotnie, osiągając w dwa tysiące dziesiątym roku ponad sto czterdzieści i pół tysiąca zachorowań, z czego około siedemdziesiąt tysięcy u mężczyzn i siedemdziesiąt i pół tysiąca u kobiet. Czerniak skóry z największą częstością występuje wśród osób rasy kaukaskiej, szczególnie narażonych na promieniowanie słoneczne. Zachorowalność na czerniaka w Polsce wynosi trzy i osiem dziesiątych na sto tysięcy mieszkańców. Umieralność na czerniaka w Polsce wynosi jeden przecinek pięć na sto tysięcy kobiet i dwa na sto tysięcy mężczyzn. Rak płuca z kolei to jedna z najcięższych chorób onkologicznych i najczęściej pojawiająca się jako nowotwór złośliwy. Jest z reguły zbyt późno wykrywany, tym samym skuteczność jego leczenia jest niewielka.
Obrony przed nowotworami takiej prostej nie ma. Tak naprawdę e, jasnych e, sposobów profilaktyki też trudno jest zde-, zde-, zdefiniować. Natomiast ja bym jednak tutaj cały czas naciskała na tą wczesną diagnostykę, na badania, na obserwację siebie. E, Wydaje mi się, że jednak cały czas jest problem z tym, żeby kobiety badały piersi, żeby chodziły na cytologię, żeby robić regularnie prześwietlenia płuc czy kolonoskopię. To jest czasami trochę temat tabu, czasami trochę też brak świadomości, że naprawdę wcześniej wykryty nowotwór w dużym stopniu może być uleczalny.
Nie tylko my borykamy się z tym problemem. Światowe statystyki są nie mniej negatywne. Rak płuca jest powodem zgonów największej ilości pacjentów. Każdego dnia umiera z jego powodu ponad trzy tysiące osób, dlatego prace nad nowymi, skutecznymi terapiami nowotworów złośliwych są obecnie niezwykle ważne.
Zatrudniamy u siebie młodych naukowców, umożliwiamy im rozwój naukowy. Projektów mamy mnóstwo. Czasami brakuje rąk do tego, żeby, żeby te wszystkie projekty dobrze i skutecznie realizować, ale też są to projekty interesujące, nowe, stawiają wyzwania przed młodymi naukowcami. Szczególnie, że my, ta nasza specyfika polega na tym, że nie tylko my musimy się wykazać efektem naukowym, co nie mówię, że jest proste, ale stanowi jakby jedną część zagadnienia, ale my również musimy pokazać, że to, co udaje nam się wygenerować, może być bezpiecznie podawane chorym.
Pracujemy nad nowymi lekami, nad lekami terapii celowanej w obszarze onkologii, chorób neurodegeneracyjnych, chorób metabolicznych oraz chorób zapalnych. Rozwój terapii celowanej jest dość drogi, gdyż jest to nowe podejście i trzeba pamiętać, że tak naprawdę efektem oczywiście jest jedna tabletka bądź jeden zastrzyk, który pacjent przyjmuje bądź dostaje. Natomiast trzeba pamiętać, że ten czas rozwoju leku trwa kilkanaście lat. Są to również pomysły, które w jakiś sposób upadły, nie udały się i tak naprawdę z kilkudziesięciu czy kilkuset tysięcy cząsteczek, od których my zaczynamy, do badań klinicznych jest prowadzony jeden, być może dwa leki i wówczas też nie wszystkie są rejestrowane i dostępne dla pacjentów. Dlatego też te terapie później są tak drogie.
Stoimy u progu rewolucji, która może po raz kolejny odmienić rezultaty naszej walki z nowotworami.
Z jednej strony opracowywane są metody coraz wcześniejszego wykrywania zagrożonych komórek, z drugiej coraz precyzyjniejszej ich eliminacji. Szczepionki, nanotechnologia, terapia genowa i celowana, leczenie spersonalizowane to nowe metody, które dają coraz większą nadzieję na pokonanie raka. Trwają między innymi prace nad chemoprewencją, która ma hamować przemianę rozwijającego się raka w formę złośliwą. W badaniach laboratoryjnych na zwierzętach naukowcom udało się zapobiec rozwojowi niemal wszystkich najczęściej spotykanych nowotworów. Badania z udziałem ludzi również przynoszą obiecujące rezultaty. Równocześnie pracuje się nad nowymi biomarkerami, które pozwolą na jeszcze wcześniejsze wykrywanie choroby. Trwają także prace nad rodzajem rakomatu. Pacjenci dmuchaliby w niego jak w alkomat, a później specjalne oprogramowanie analizowałoby, czy w oddechu znajdują się markery raka jajników, żołądka albo wątroby. Nowe osiągnięcia na tym polu dają nadzieję na wyleczenie osobom chorym, ale w dalszym ciągu wymagają ogromnych nakładów finansowych, stając się idealnym polem do połączenia wysiłków nauki i biznesu.
Środowisko naukowe wspiera mm, onkologów. Bez środowiska naukowego nie byłoby żadnego postępu w onkologii. Wszystkie mm, metody, które zostały w tej chwili wdrożone bądź będą wdrażane, zostały opracowane przez naukowców. Firmy farmaceutyczne też łożą gigantyczne pieniądze na rozwój onkologii. Kwoty, które są wydatkowane rocznie przez międzynarodowe koncerny na opracowywanie nowych leków onkologicznych, przekraczają produkt krajowy brutto Polski to wielokrotnie. Akurat w onkologii ta współpraca między środowiskiem naukowym a klinicystami myślę, że jest jedna z najlepszych, jaka istnieje w medycynie.
Badania pani Doroty Kuleszy mogą przyczynić się do zahamowania rozwoju niektórych nowotworów, takich jak na przykład czerniak.
A widzisz, wiedziałam, że uda nam się znaleźć eksperta, który pozwoli nam z optymizmem patrzeć w przyszłość.
W rozwiązaniu zagadki nowotworów mogą nam pomóc tylko naukowcy, a więc wspieranie ich pracy, pomoc we wdrażaniu nowych rozwiązań, na przykład leków czy technologii, to kwestia kluczowa.
Ale nie możemy zapominać o przedsiębiorcach, którzy inwestują i mają odwagę poszukiwania nowych, rewolucyjnych rozwiązań, bo to właśnie pomaga w rozwoju nauki.
Wiesz co? Zróbmy sobie małą przerwę. Pójdźmy na spacer. Tak, po prostu będziemy mieli chwilę radości.
To jest bardzo dobry pomysł i Państwu także życzymy dużych radości z małych spraw i małych spraw oraz dużych radości. Zapraszamy na kolejne spotkanie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.